The grandest stage of them all, the showcase of the immortals, the granddaddy of them all, czy the show of shows. To jest tylko i wyłącznie kilka nickname'ów największego wydarzenia w świecie profesjonalnego wrestlingu, jednak naszym zdaniem to akurat nie te nazwy wyróżniają tę galę. Często tak bywa, że main event WrestleMania jest jednym z głównych powodów, dla których fani wspominają później daną edycję dobrze bądź źle. Wybór walki wieczorem jest też niesamowicie ważny dla nas wszystkich, czego dobitnie przykładem jest właśnie zeszłoroczna WrestleMania. Ogłoszenie, że to starcie Becky Lynch, Charlotte Flair i Rondy Rousey zamknie największą ze scen, było niezwykle krytykowane przez WWE Universe. Jednak trzeba przyznać, że patrząc z perspektywy kobiecej rewolucji i samej walki, to nie było aż tak źle. Dzisiaj jednak cofniemy się nawet o 30 lat i zdecydujemy, jak wygląda lista kilku najlepszych zakończeń największej ze scen. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, a oto 10 najlepszych main eventów w historii WrestleManii. Miejsce 10. Title vs. Title, WrestleMania 6, WWF Champion Hulk Hogan kontra Intercontinental Champion The Ultimate Warrior. Największe zaskoczenie w tej stawce. Gdy zbieraliśmy walki, na które warto będzie rzucić okiem, nie spodziewaliśmy się jej w najlepszej dziesiątce. Prędzej byśmy obstawili starcie Hogana z Savage'em i są ku temu dwie przyczyny. Po pierwsze, Warrior jest oczywiście znacznie gorszym wrestlerem od Randiego, a drugi powód to znane wszystkim relacje Hogana z Warriorem, które były lekko mówiąc napięte. Tu mocno pomogła ogromna promocja, która okazywała main event WrestleMania 6 jako największy pojedynek w historii największej ze scen. Winner takes all, dwie największe gwiazdy ówczesnego WWF i dwóch największych babyface'ów tejże federacji. Sama walka była naprawdę bardzo dobra. Tempo było zaskakująco dobre, a akcje dzięki odpowiedniemu bookingowi były ciekawe. Dwóch powerhouse'ów w jednym ringu to ciężki orzech do zgryzienia, a raczej do zabukowania. Panowie mieli wykonywać mocne akcje ze swojego arsenału, a nawet otrzymaliśmy nearfall po splashu Warriora. Bardzo fajna końcówka, która zawierała wymianę akcji i w końcu kontrę leg dropu, a następnie splash. Tym samym Hulk Hogan przegrał swoją pierwszą walkę na WrestleMania, jednak samo ego Hulkstera nie pozwoliło mu wyjść z tego pojedynku na tarczy, gdyż w momencie trzeciego klepnięcia sędziego ten odkopał. Miejsce dziewiąte, WWE Championship Match WrestleMania 23, John Cena kontra Shawn Michaels. Od jednego ówczesnego Dream Matchu przechodzimy do drugiego, tym razem w roli głównym Cena i Michaels, czyli teoretycznie babyface'owie, a nawet przez jakiś czas tag team partnerzy. Ba, w tym czasie mieli tytuły tag team. Feud jednak był cały czas prowadzony pod kątem zaskakującego ataku Michaelsa, do którego w końcu doszło po wielu tygodniach teasowania go. Walka stała się main eventem WrestleMania mimo tego, że zwycięzca Royal Rumble matchu był inny, ponieważ był nim Undertaker. Dostaliśmy ciekawe, zacięte starcie, w którym Michaels dużo wyciągnął ze swojego przeciwnika. Szybkie akcje, brutalność, brak szacunku wobec rywala to wszystko cechowało pojedynek z 2007 roku, który ostatecznie padł łupem Johna Ceny.
Shawn odklepał po STF i Cena kontynuował swój najdłuższy title reign z mistrzostwem WWE. Miejsce ósme. WWE World Heavyweight Championship Triple Threat Match WrestleMania 30. Randy Orton kontra Batista kontra Daniel Bryan. Walka, która przeszła długą drogę i walka, która przez swój program na długo będzie wspominana jako jedna z najlepszych. Jednakże, jak widać, nie było tak dobrym w porównaniu do innych main eventów. Wszyscy pamiętamy, jak wielkie oburzenie wywołało zwycięstwo Batisty podczas Royal Rumble w 2014 roku. Orton kontra Batista było oceniane jako najgorszy możliwy main event WrestleMania 30 i tak naprawdę sporo było w tym prawdy. Występy Dave'a po powrocie były słabe, a reign Randy'ego z tytułem nie odznaczał się jakimiś świetnymi walkami. Do tego w międzyczasie z WWE odszedł CM Punk i fani dalej wierzyli, że ten pozostanie jakoś dodany do pojedynku w związku z jego ówczesnym feudem z The Authority. Po 5 latach wiemy już, że takie i były oryginalne plany, jednak federacja musiała wybrać plan B, a nawet plan B+, gdyż do walki został dodany B+ player Daniel Bryan. Po świetnym pojedynku z Triple H'em w openerze największej ze scen, Daniel musiał zawalczyć o tytuł z urazem ręki. To jednak mu nie przeszkodziło w zbudowaniu świetnego starcia z Batistą i Ortonem. Oglądało się to bardzo dobrze, a nawet początkowi uczestnicy walki dali z siebie naprawdę wszystko, pokazując swoje umiejętności w całkiem ciekawy sposób. Pojedynek zawierał wiele zwrotów akcji, brutalnych sekwencji, a także Terminatora Bryana. Ostatecznie Daniel pokonał wszelkie przeciwności losu i zdobył trzecie w swojej karierze mistrzostwo WWE. Miejsce siódme. WWF Championship Iron Man Match WrestleMania 12. Bret the Hitman Hart kontra Shawn Michaels. Legendarny pojedynek dwóch prawdziwych ikon tego biznesu. Wcześniej wspominaliśmy, że Ultimate Warrior i Hulk Hogan nie darzą się sympatią, a dali jeden z najlepszych main eventów w historii WrestleMania. Jednak tutaj jest jeszcze ciekawsza sytuacja. Hart i Michaels to odwieczni rywale, dwójka, w której rywalizacja jest prawdziwa, wewnętrzna rywalizacja. I obaj nie dość, że zawalczyli o mistrzostwo WWF na WrestleMania 12, to jeszcze był to 60-minutowy Iron Man match. 60 minut w jednym ringu z największym rywalem, a przecież musieli jeszcze to starcie razem rozplanować. Panowie mocno zaryzykowali, odstawiając rozmowę o walce do samego dnia WrestleMania. Bret opowiada, że siedzieli razem przez 3 godziny, obaj mieli do rozpisania po pół godziny i trzeba przyznać, że zdecydowanie im to wyszło bardzo dobrze. Bardzo ciekawym rozwiązaniem było zaledwie jeden pinfall i to w dogrywce, co dało jeszcze więcej emocji w pojedynku. Często w Iron Man meczach nie potrzeba wielu przypięć, poddań, czego idealnym przykładem jest właśnie Bret kontra Shawn Michaels z 96 roku. Ta dwójka dała z siebie wszystko, rozplanowując swoje siły idealnie na te 60 minut wojny. Dla Michaelsa był to debiut na szczycie federacji, dla Harta natomiast kolejna, trzecia już porażka podczas WrestleMania w walce jako mistrz.
Miejsce szóste, World Heavyweight Championship Match WrestleMania 24 Edge kontra Undertaker. Ostatnia WrestleMania, w której main evencie było bronione mistrzostwo World Heavyweight, a także ostatnia, podczas której Undertaker brał udział w pojedynku o jakikolwiek tytuł. Co ciekawe, rok wcześniej Taker wygrał Royal Rumble Match, jednak to Cena i Michaels zawalczyli w main evencie. A teraz w 2008 roku to John Cena zwyciężył w 30-osobowym pojedynku i musiał zadowolić się miejscem dwa starcia przed walką wieczoru. To się dopiero nazywa karma. Edge był wymieniany w ścisłym gronie zawodników, którzy powinni przerwać streak Deadmana, jednak jak wiemy, doszło do tego dopiero 6 lat później. Tutaj dostaliśmy długie, techniczne starcie okraszone nearfallami, które powodowały, że naprawdę można było uwierzyć w zwycięstwo Rated R Superstara. Do tego interwencja pachołków Edge'a i legendarny już bieg sędziego do ringu. Czy też świetne zakończenie, czyli skontrowana próba przypięcia przez Edge'a po spearze na Hell's Gate. Miejsce piąte, WWE World Heavyweight Championship Triple Threat Match WrestleMania 31 Brock Lesnar, Roman Reigns i Seth Rollins. Ocena jest oczywiście za całokształt, nie za sam Triple Threat. Już sam singles match był poprowadzony w mistrzowski sposób, coś na Warrior kontra Hogan. Postawiono na pokazanie siły obydwu zawodników, a nie na sile starania się, by panowie pokazali czysty, techniczny wrestling. Wymiana firmowych akcji, brutalność, której często brakuje w starciach Brocka, a tutaj została idealnie ukazana. Bądźmy szczerzy, to była najlepsza z walk Romana i Lesnara, których widzieliśmy już dużo. Normalnie, gdyby nie legendarny cash-in, to pojedynek byłby te 2-3 miejsca niżej. Jednakże nie jesteśmy w stanie nie podwyższyć oceny za niesamowity moment z udziałem Setha Rollinsa. Nikt nie spodziewał się czegoś takiego w środku walki, a w zasadzie nawet po niej. Piękny shocker, który na wiele lat będzie wspominany jako jeden z największych momentów w historii największej ze scen. I nie chodzi tylko o to, że została zrealizowana walizka Money in the Bank. Po gali mistrzem była osoba, która nawet nie była planowana do tej walki. Miejsce czwarte, WWE Championship Match WrestleMania 19, Kurt Angle kontra Brock Lesnar. Świetny pojedynek, który niestety jest najbardziej pamiętany przez botch Lesnara i jego legendarny Shooting Star Press. Jednak w czasach, kiedy Lesnar występował regularnie na tygodniówkach na galach pay-per-view, walczył tak jak każdy inny zawodnik. I właśnie wtedy odbył się jego największy feud z Kurtem Anglem. W trakcie niego odbyły się dwie pamiętne walki. Jedną z nich była ta właśnie z WrestleMania 19, a druga to Iron Man Match, jednak to potencjał na inną topkę chyba. Rywalizacja pomiędzy nimi była zażarta i Lesnar jako face ścigał podstępnego heela Kurta, który w tamtym czasie miał ze sobą jeszcze swoją stajnię pachołków, czyli Team Angle. Dzisiaj nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić tę dwójkę w takich rolach, a raczej odwrotnie. Fantastyczny, techniczny pojedynek, wymiany finisherów, kontry, a także akcje bestii, za które moglibyśmy teraz absolutnie dać wszystko. Jeśli ktoś nadal myśli, że Lesnar nigdy nie był w stanie robić świetnych walk, to polecamy cofnąć się właśnie do lat 2002-2003.
Miejsce trzecie: World Heavyweight Championship Triple Threat Match WrestleMania 20. Triple H kontra Shawn Michaels kontra Chris Benoit. Jedyny Triple Threat Match w tym zestawieniu, który był w tej formie od samego początku walki. W ringu stanęły trzy wielkie gwiazdy federacji, w tym dwójka, która przez poprzednie miesiące toczyła ze sobą legendarny feud. Świetnym rozwiązaniem było dodanie do pierwotnego singles matchu Shawna Michaelsa, dzięki czemu mogliśmy podziwiać szybką akcję przez dosłownie cały pojedynek. Brutalność, nienawiść w stosunku do siebie, którą podbudował jeszcze storyline, w którym HBK wcisnął się na siłę do main eventu tej WrestleManii. Mianowicie, gdy Benoit miał podpisać kontrakt na walkę z Triple H'em, Shawn ukradł go i sam podpisał. Do tego krew, która lała się w każdą stronę, piękny double suplex od Huntera i Michaelsa na Chrisie ze stołu komentatorskiego na drugi. No i zakończenie, czyli poddanie się po długiej walce Triple H'a. Fantastyczna walka będąca kompletnym kontrastem dla samej WrestleMania 20, która, bądźmy szczerzy, była naprawdę mocno przeciętna. Miejsce drugie: WWF Championship No Disqualification Match WrestleMania 17 The Rock kontra Stone Cold Steve Austin. Mówi się, że to zdecydowanie najlepsze starcie z trylogii potyczek Rocka i Austina na WrestleMania. Rewanż z 15 edycji największej ze scen, a feud jeszcze bardziej ekscytujący, co pokazało już same promo przed walką. Rywalizacja zeszła już na strefę prywatną, gdy żona Stone Colda stała się menadżerką The Rocka. Do tego tuż przed rozpoczęciem walki ogłoszono, że będzie ona No Disqualification matchem, tak jak to było w przypadku pojedynku z 99 roku. W szoku byli fani i komentatorzy, jednak następne 30 minut pokazało nam, dlaczego zapadła taka, a nie inna nagła decyzja. Samo starcie było świetne pod każdym względem. Czuć było, że ta dwójka akurat bardzo dobrze jest zgrana, a samo to, co się działo wokół walki, było po prostu cudowne. Wielkie wsparcie fanów, a następnie pojawienie się Vince'a McMahona i kolejny legendarny double turn na WrestleMania z udziałem Stone Colda. Jesteśmy w stanie zaryzykować stwierdzeniem, że był to lepszy double turn niż ten podczas walki Austin kontra Hart z WrestleMania 13. Tu był ten genialny element zaskoczenia, którego nikt z fanów się wtedy nie spodziewał. No i sam sposób przedstawienia tego. Stone Cold zdradza WWF Universe i dołącza do swojego największego rywala, Vince'a McMahona. I miejsce pierwsze: Streak vs Career No Disqualification Match WrestleMania 26 Shawn Michaels kontra Undertaker. Legendarny pojedynek kończący karierę, albo też i nie, Shawna Michaelsa. Wielki rewanż za ich pojedynek z 2009 roku, który został okrzyknięty walką roku i prawdopodobnie najlepszym starciem w historii największej ze scen. Bądźmy szczerzy, storyline był tutaj po prostu cudowny. Michaels dąży do zemsty, chce rewanżu, wyzywa Undertakera, ten jednak odrzuca. Chce wygrać Royal Rumble match i zmierzyć się z umarlakiem o mistrzostwo World Heavyweight, lecz niestety, ale polega. Desperacko postanawia sprowokować Deadmana, powodując jego utratę tytułu na rzecz Chrisa Jericho i w końcu mu się udaje. Jednak pod jednym warunkiem: musi postawić swoją karierę na szali. Streak vs Career. To jest scenariusz na doskonały film pełnometrażowy, a co dopiero na main event WrestleMania.
Poprzeczka została postawiona rok wcześniej niesamowicie wysoko. Dla wielu sama otoczka pomogła im zdecydować, że to w końcu przedostatnia walka HBK jest tą lepszą. Przedostatnia, no bo mówimy tutaj jeszcze o Crown Jewel. Mało kto chciał końca legendarnego streaku, który wtedy wynosił już 17-0, ale chyba jeszcze mniej osób chciało końca kariery Shawna Michaelsa. Trudny orzech do zgryzienia dla fanów, a Taker i Michaels zdecydowanie sprostali oczekiwaniom po raz kolejny. Tym razem Taker się prawie nie zabił podczas starcia, nikt nie został zwolniony za ten pojedynek i co najważniejsze, było doskonale opowiedziana historia. Sama końcówka, Shawn pokazał, że chce odejść z dumą, spoliczkował Deadmana, pokazał jego znak firmowy i dopiero po Jumping Tombstone Piledriver poddał się, oddając swoją karierę. Wiele by teraz powiedziało, że przez wydarzenia z Crown Jewel walka ta nie zasługuje na pierwsze miejsce, że magia tego pojedynku została zabita. Ale bądźmy szczerzy, nie dla nas, nie dla redakcji What is Wrestling. Jest to dla nas absolutnie najlepszy main event w historii WrestleManii. A według Was, jaka walka zasługuje na miano najlepszego main eventu w historii WrestleManii? Dajcie nam znać w komentarzach. Przypominamy także, że w sobotę i niedzielę o godzinie 20 odbędzie się tuż przed galą WrestleManii. Mamy przygotowanych wiele atrakcji, więc nie może Was zabraknąć. A tymczasem zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, jak i oczywiście do odwiedzenia naszych social mediów. Jak zawsze polecamy naszą grupę na Facebooku, na której możecie rozmawiać z tysiącami innych osób. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.